Wydygana przed jutrem? Nie mam czasu się nad tym zastanawiać. Hej, hej.
Nie zgodziłaby się pani objąć stanowiska zastępcy ordynatora?
Niemowlę i dyżurna chirurgii. Lekarki mają dzieci, jakoś to godzą. Więcej szmat? Chlem? Czy jest wśród nas lekarz, który nigdy nie popełnił błędu?
Dlaczego nie chcesz, żebyśmy ci pomogli? Beata, ja...
Mam właśnie wycięcie żylaka odbytu. Ale skończę i zrzucę pacjenta na oddział.
Przepraszam, czy ja pani przypadkiem przeszkadzam? Dostałem propozycję pracy.
Nie chcesz już być lekarzem?
Pieprzę to.
Gramy do jednej bramki, tak?
Mamy zgodę Komisji Bioetycznej na wymianę nerek.
Cichojewscy to cyganie. Cyganiuchy, brudasy. Masz dostać nerkę od brudasa.
Ja badań nie zlecę, ale skoro pan się leczył doktora Google'a, to może on panu zleci.
Od cygana nerki nie przyjmę. Chodzi o honor.
Honor?
Honor białej rasy.
Mam nadzieję, że choć w połowie jest pani tak dobrym chirurgiem, jak o pani mówi.
A ja mam nadzieję, że choć połowa tego, co o panu słyszałam, okaże się nieprawdą. Jaka ona jest w łóżku? Oczywiście, że lepsza, skoro ją pieprzysz.
Ożeń się ze mną.
Wiesz, że w tym szpitalu jest dwustu lekarzy i przynajmniej połowa oddałaby rok swojego życia, żeby być na twoim miejscu. Zdajesz sobie z tego sprawę, Alicja?